Wszystkich zero widzów.
Jak to się dołączało do ludzi?
Czyli nie było mnie słychać przy moim przywitaniu? Kurde, no.
Nie.
Nie było, ale przecież zawsze może się powtórzyć, nie rozumiem, w czym problem.
Nie, to już nie to samo. To nie ten vibe.
<laughs> Tak jakby każdy kutas musiał mieć odpowiedni vibe.
<laughs> Ym, tak. Słyszałem, że dostałeś beznadziejne słuchawki, Przemek.
Nie, właśnie spoko.
Okej. Ej, no ale i co? I cały plan w pizdu, tak? Generalnie. Cała akcja marketingowa poszła... Poszła sobie, tak?
Ja pierdolę patrol na gondoli. Eee, nie wiem, nie wiem o czym mówisz i do czego i kogo pytasz.
<laughs>
Co teraz będzie? Czterech typów granie? <laughs>
Nie no, trzech typów grania i pies.
Dobra.
Trzech typów i Przemek granie.
Oho, czyli rozumiem, że idziemy, idziemy w bycie niemiłymi dla siebie, coś nowego.
Dobrze, mamy całe zero widzów. Super.
Ciekawe.
Tego jeszcze nie było.
Ciekawe, ciekawe.
Dobra, jest pochylenie.
Nie, Dominik, poczułeś się, że ktoś jest dla ciebie niemiły, Dominik?
Ciśniemy. Nie.
A ty, Danio?
Kurwa, uciekła mi.
O, to ja. Nie słyszałem.
O nie!
Ja też tak nie poczułem.
Nie!
Przemek, chyba coś wymyślasz.
Uciekła mi gondola.
Nie słychać się w ogóle, jakbyś za ścianą siedział.
Teraz też?
No, jest to prawda, ale to jest bardzo sympatyczne uczucie.
Zabiłem człowieka.
Okej, a, a jestem już na normalnym padzie.
Ale mnie rozstrzela.
E, laguje.
Nie laguję. Jadą dwie kurwy w wagoniku.
Przemek, to wysiadaj z niego.
O kurwa.
Boże, karuzela śmiechu.
<laughs>
O, kurwa, tu był wróg za mną.
Nie, nie wiedziałem, czy ci mówić, czy nie.
No, to była dobra decyzja. Dzięki temu mogłem umrzeć. Idź z tą tarczą.
Kto tu tarczę nosi?
Danio.
A co, tarcze już są niemodne?
To nigdy nie były modne.
Pewnie jadą w wagoniku, uważajcie. Jadą.
Są wszędzie.
Jezu, czemu ja już nie mam amunicji? Co jest? Dobra, został mi tylko rewolwer, a w nim osiemnaście.
Tu masz supply boxa.
Tu masz amunicję.
O, pięknie, pięknie, pięknie. Dziękuję, dziękuję.
Kurde!
Zabiłem.
Nie wiem, jak się steruje.
Nie musisz kierować tym wagonikiem, on sam jedzie.
O, tarcza.
Boże. sześćdziesiąt cztery sekundy longiem na snajperze.
Coś tak trochę laguje.
No.
No właśnie, kurde, mówiłem.
Prawda.
Nic nie laguje.
No nie, i zmiana stron.
Laguje.
Czemu jest zmiana stron?
Nie laguje. A, roztopniaku.
Już sobie przypomniałem, jak chujowa jest ta gra.
Aj!
Czemu nią nie chciałem grać.
Pamiętaj, Daniel, to jest stream. My na tym zarabiamy, nie stramy do własnego gniazda, tak? Mówimy, że jest super, nam się podoba.
Nie no, to przecież narzekanie się sprzedaje w tym kraju najlepiej.
Nie dostaniemy współpracy.
Ale to nie potrzebujemy współpracy od Activision.
Chociaż, drogi Activision, jeżeli słuchacie, to jak pogniewamy się, nie?
<laughs> To mogę...
Właśnie, właśnie padło na naszym streamie hasło nie potrzebujemy współpracy od Activision. Rozumiem, że już możemy przebierać w ofertach, tak? Okej.
No najważniejsze są pączki ekipy, a resztę to wiesz.
O, pączki czterech typów, o.
Oj, oj, oj.
No, no i wiadomo.
Aaaa!
Ta bomba przyniosła mi wręcz fizyczny ból.
Strasznie laguje, denerwuje mnie ten mecz.
Tak, wyjdź, chodź mi stąd.
Nie, prawda.
A ja w ogóle nie mam lagów.
Ja trochę mam.
O. A, no kurwa, zawsze się amunicja skończy. Nie masz lagów, a w tabeli to, to nie odzwierciedla tabela tego.
Znaczy jak ja mam lagi, to jakoś odzwierciedla? Zawsze jest tak samo chujowo.
Ja może teraz nawet jest trochę lepiej, bo nie jesteś ostatni.
Ejej.
Pewnie po drugiej stronie mapy, no pewnie.
Jakby nie te lagi, to byłbym pierwszy.
Przebiegłem całą i zginąłem.
No, gdyby nie te lagi, to...
Nie no, żartuję, i tak jestem pierwszy.
Czyli przez ten miesiąc, jak nie grałem, to im się udało tylko pogorszyć tego koda, tak?
No jakby ci to powiedzieć? Tak. Dodali jeden zajebisty tryb, który sobie zaraz zagramy. Sprawił, że ta gra znowu jest fajna.
Znowu? Sugeruję, że kiedyś była fajna.
Nie no, oczywiście, że była. Bo ona była bardzo fajna, jak wiesz, yy, zrobili Welguna, jak zrobili Coopera na początku też była super.
Coś słabo działa nasza akcja promocyjna. Mamy mniej widzów niż ostatnio.
Ujemnych teraz są? Ujemni?
Bo mamy świeżaka.
<laughs> Dokładnie. To zawsze tak jest, że jak się pojawia nowa osoba, to widzowie odpuszczają.
No ale to z ciekawości powinni oglądać.
Ludzie nie lubią zmian.
Rozumiem, jakby po tym odcinku zrezygnowali.
Jest, przeżyłem!
Kurwa, nie wiem.
Ja też, tak jest, mamy to.
No,
No to żeście
To żeście się
wypalili.
pożyli.
nacieszyli życiem.
Więcej typów na tym patrolu.
A, jeszcze zabiłem typa na ekranie śmierci, tak jest.
Na firmanencie życia.
To nie ja. To nie ja. To też nie ja.
Komunizm.
<laughs>
Nie mów tak, bo nas zdemonetyzują.
Domin, zrobiłeś nasz dzwonek?
Nie, jeszcze nie.
Czekajcie, muszę usłyszeć...
A kto dzwoni?
O Boże, co... Muszę usłyszeć, jak mnie słychać. Raz, raz, raz.
Ludwik to kutas, Ludwik to kutas, Ludwik to kutas.
Nie, normalnie mnie słychać, nie wiem, co wy chcecie.
Teraz już przetkałeś mikrofon.
Nic, cały czas jest tak samo. <laughs>
O, zajebiście, skończyliśmy gondolę, to idziemy do Casablanki. Super.
Co to jest? O nie, nie idziemy do Casablanki, nie, nie kłam.
Gramy Hardpoint a na Eagle's Nest.
No.
O, no i od razu coś przyjemniejszego.
To prawda, zgadzam się.
W ogóle u mnie na ekranie to ktoś sobie szorował karabinem po ziemi. Nie miał w rękach, tylko...
Tak, to Dominik.
A Dominik ma w klacie karabin, więc...
No, u mnie dynda mu między nogami.
U
Przynajmniej wre-
O, mnie też.
mnie też jest.
wreszcie, wreszcie może o czymś tak powiedzieć.
U mnie też jest w klacie.
Ej, Domin, ty nie wiem, wstawiłeś na Face'a chociaż, że streamujemy czy coś.
Nie no, wysłał Karolowi, bo przecież ten
Nie.
Jak się...
stream jest tylko
<laughs>
Dokładnie.
dla jednego człowieka.
Jak się ludzie mają dowiedzieć?
Dokładnie tak.
Boże, żeby się tylko nie dowiedzieli.
Nie mają się dowiedzieć. <laughs>
Ja nie chcę, żeby oni wiedzieli.
Przemek dokładnie to samo robi z podcastem. <laughs>
Z całym swoim życiem robię to samo.
On to nagrywa dla swojej mamy i to wszystko.
Dla twojej mamy to nagrywam nawet.
Od prawej wchodzą.
Zdjęty.
Co to znaczy prawa?
Od tyłu wchodzą.
Jezus, Przemek.
To ustalcie sobie, ustalcie sobie zdaniem, gdzie jest prawa, gdzie jest tył.
Przemek, tam gdzie zacząłeś, biegłeś do przodu, więc gdzie jest prawa?
Ale to nie, to Przemek pyta, ale to Przemek nie rozróżnia stron świata po prostu. To wiesz.
Jakby, kurde.
Ja nie rozróżniam stron świata Ludwika. Świat według Ludwika. Kojarzysz?
Ja rozumiem, że kobiety mają problem z prawą, lewą, ale ty?
Musisz po prostu Przemek nauczyć
To Ludwik uczy świata. Się.
Po jakichkolwiek życia powinieneś się nauczyć, wystarczyłoby.
Spy plane leci.
Przez okno wchodzą.
Seria pięć.
Dobra.
Kto ci pozwolił mieć taką dużą serię? Chciałbym tylko tak zapytać.
Ja bym chciał jednego zabić.
No, powiedział zabijając sześciu, no.
Seria sześć. Panowie, spójrzcie w tabelę, poduczcie się troszkę i wróćcie. Dziękuję.
Nie.
Dominik teraz na streamie nie będzie wyświetlał tabeli, nie? Dopóki nie będzie pierwszy. Leci glide.
Wiesz, problem jest taki, że ja nie...
Podwójny kill glide.
No, już mogę.
Tak jest.
Nie było mnie chwilkę, co tam jak tam chłopaki?
A, bo to hardpoint, a nie patrol.
Kurde, nie zdążyłem odrzucić granatu.
Twojego serca. To jest tutaj? Nie.
Nie.
Ten jaki dezintegrator.
Kurwa.
A, tam był, kurde.
Tam w rogu siedzi chuj.
No.
Bo to był tambylec, wiecie?
Hmm.
Jestem.
Okna.
Ale trochę jak upośledzony. Okna
No.
i drzwi są w domu, żeby nie padało i nie wiało.
Ty, Louis Skywalker, co ty, kurwa?
Przemek, mógłbyś się nie
Bo?
Chcesz, żeby cię zdemotyzowali?
Zdemotyzowali.
<laughs>
Jak go
Chciałem oficjalnie,
Zdemotyzowali.
zdemotyzują, to będzie...
chciałem oficjalnie przeprosić wszystkich, oficjalnie przepraszam wszystkich debili, którzy się właśnie poczuli urażeni.
Zdemotyzowali. O Jezus, Przemek. Tragedia. Ktoś to kiedyś wykorzysta przeciwko niemu, mam nadzieję. Kurde, Dalaj Lama już musiał po prostu. Nie mógł przez chwilę być drugi.
Byłem przez chwilę drugi, to była najgorsza chwila w tym meczu. Czy prawie najgorsza, bo byłem chwilę za Przemkiem.
W jego życiu.
Pa, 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 pa.
Oj, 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 bombowce.
Oj, oj, oj.
Kurde.
Chyba byłem w budynku.
Bardzo dawno nie widziałem, żeby ludzie korzystali z bombowców, tak sobie myślałem teraz.
Mhm.
I'm in. Od okien, od okien.
Kurde. Oj, jakiś błąd jest ze streamingiem, Demin.
Tak, też zauważyłem, ale nie do końca wiem, z czego to wynika.
No, może spanowali nas już.
A, ja wiem, co się stało, ja wiem, co się zepsuło.
<laughs>
Stream się zepsuł.
Jestem na kolejnym.
Ludwika, ten się jeszcze nie skończył.
Już się skończył.
To jak jesteś na kolejnym, że nie jesteś?
No już nie byłem, byłem przez sekundę, zająłem i poszedłem.
Ja wiesz, że to trzeba stać na nim, żeby się naliczały punkty.
Nie.
Stań, powiedz, nie jesteś sam. Jestem.
Jest nad Ludwikiem! Boże, jak dobrze!
No nie wierzę! Co tu się wydarzyło?
Najlepiej! Najlepiej! Lego też jest...
A nie było tego na streamie, to się nie liczy.
Lego, Lego Roll też jest robakiem gorszym ode mnie.
O, w ogóle. Przemek ma dzisiaj dziwny humor. Nawet jak na ciebie.
Bo coś fifroczył do mnie, że nie umiem grać. To mu pokazałem, gdzie raki zimują. Użyłem mocnego sformułowania, wiem, ale specjalnie.
No przepiękne trzech typów granie.
I pies. Będę się bronił.
Gdzie jest ten nowy tryb?
Zaraz zagramy.
Gdzie jest ten nowy stream?
Gdzie jest Takeja?
No